ta gra. Trochę mam wrażenie, że teraz ją trochę lepiej łapię, ale no ma trudne elementy. To pilnowanie tempa jest trudne w cholerę, no.
Tutaj jest sporo takich rzeczy. Ja ją wzięłam, bo graliśmy niedawno w Fall of Magic i tam się ustawia sceny. A jakby dla innych, dla siebie i tak dalej. No i okazuje się, że jakby ustawianie scen samo w sobie to jest okej, dzieje się to i to i tu i tu. Jakby spoko, ale potem na przykład tempo siada. Musisz pilnować tego, musisz się komunikować z innymi, czego chcą. I to już jest nietrywialne.
Mm.
I jakby ja wzięłam tę grę trochę, nie wiem jak to powiedzieć, trochę treningowo, warsztatowo.
Warsztatowo.
Znaczy ona sama w sobie jest fajna, ale oprócz tego daje jakieś wsparcie właśnie do robienia scen. I myślę, że z czasem też się zaczyna wyczuwać, kiedy jest sens coś dodawać, kiedy nie, kiedy jakby to słuchanie też jest trudne, tak? W sensie musisz pamiętać, co kto powiedział ktoś inny, żeby to się trzymało kupy wszystko. I na przykład bardzo jestem zadowolona z tego, że generalnie mieliśmy mało, mało sytuacji, gdzie trzeba było się odwołać, no nie, ale myśmy powiedzieli coś innego, tak?
Mm.
A z drugiej strony, jak budowaliśmy na tym, co było, to powtarzały nam się motywy, tak jak były i wilki, i te pająki, i te romanse, i te lokacje się powtarzały i to już jakby, to już robi, że ta historia jest bardziej jakby spójna, taka, wiesz, bliższa. Ja na przykład się zdziwiłam, że Sakumo wykorzystał tę zjawę, którą ja wprowadziłam na początku, którą ja wprowadziłam zupełnie z dupy, żeby coś było. Tak?
Super była wykorzystana. Poczekajmy na Sakuma, niech to usłyszy.
Mm.
Myślisz, że będzie dumny?
O, idzie.
Pewnie tak.
Powinien.
No hej Saku, właśnie chwalimy twoje wykorzystanie zjawy z pierwszej sceny.
No, jest.
Tak, ja byłam bardzo zadowolona,
Jeszcze raz z czego?
że zjawy wykorzystałeś moją.
Aha, tak, jasne. Ja starałem się w ogóle myśleć o tym, co wprowadziliście wcześniej i próbować trochę to powprowadzać. Chyba ta zjawa najbardziej wyszła.
To było dobre.
Super.
Ja
No mów.
miałam trochę takie poczucie, że zwaliłam ten wątek z rycerzem, że trochę coś innego powinno wyjść, ale nie do końca wiedziałam co, a logicznie z punktu widzenia tego, jak sobie wymyśliłam tą postać, to tylko to dawało radę zrobić, ale tak mam trochę, że coś innego, jakoś inaczej to powinno się było potoczyć. No, ale nie wiem.
Chcesz komentarz albo poradę?
No.
Są generalnie trzy sposoby prowadzenia postaci. Jest z perspektywy autora, aktora, autora i reżysera. Aktor, wymyśliłam sobie taką postać i ją tak odgrywam. To jest aktor. Autor chce, żeby się wydarzyło to, więc muszę się trzymać tego, co wymyśliłem na temat postaci i jakoś przynajmniej wstecznie uzasadnić, dlaczego ta postać by tak zrobiła.
Mm.
A reżyser, ponieważ chce, żeby się stało to, to nie tylko mam władzę nad postacią, ale także najbliższym otoczeniem. Skoro chcę, żeby postać kogoś przebiła mieczem, to zupełnie przypadkiem są tutaj miecze.
Mm.
I do czego zmierzam? Nie musisz się tak mocno trzymać, że ty sobie wymyśliłaś, jaką masz postać, więc ona by zrobiła to, bo my i tak tego nie wiemy.
Mhm.
My zobaczymy, jaka jest twoja postać na podstawie tego, co ona zrobi.
No też fakt.
To jest jeden z powodów, czemu ja unikam mówienia, co moja postać myśli, bo to mi daje większą swobodę jakby do interpretacji. Jakby postać otrzymuje osobowość jako sumę swoich działań, a nie, że ona jest jakaś na starcie.
Ja nie przyjmuję tą perspektywę aktora, no.
I to się realizuje. Mhm. I to daje jeszcze jedną rzecz.
Natomiast koniec końców dla mnie akurat fajnie wyszło.
No, coś w tym jest.
Mi się mój epilog podobał.
I daje ci to jeszcze jedną rzecz.
Mm?
Zamiast ustalać sobie, moja postać taka jest i ją odgrywam, możesz powiedzieć, moja postać teraz taka jest, ale co się z nią
Mhm.
stanie, to ja się dowiem w trakcie. Tak? W sensie, ja wiem, że moja postać jest likantropem i wiem, że jest zakochana w Seidkonie i że traktuje księżniczkę jako małe, głupiutkie stworzenie, z którym można się przespać i to tyle, no ale to jest trochę problem. Tak mam napisane na karcie postaci, sorry.
Mhm.
Więc Totalnie było dla mnie zaskakujące to, że skoro ty powiedziałaś, okej, masz okazać wierność księżniczce, to moja postać to robi.
Mhm.
Tak? Jakby w ogóle tego nie chcę, ale skoro pani powiedziała, że ma to robić, no
No tak.
to jakby... Tak, więc tutaj dużo takich... Jakby możesz w tę stronę jakby iść.
To może ja też coś powiem od siebie. No, na pewno będę chciał sobie jeszcze powtórzyć tą grę, bo fajnie, fajnie to wyszło. Ciekawie się to potoczyło. Raz, dwa, trzy.
Mhm.
Chce.
Okej.
Pewnie możemy.
O, dobra, trochę mnie przycięło. Słychać mnie było? Cokolwiek? Czy nie?
Mów. W aferze. Co ci się podobało, co ci się nie podobało?
Dobrze. Dobra. No, ogólnie powtórzyłbym tą grę. Byłem w sumie zaskoczony, że miałem tak, jak czytałem, wrażenie, że o, tutaj są te lokacje z promptami, no to taka w sumie łatwa sprawa z tym dla tego event guide'a, no bo w sumie ma tu napisane, wybiera sobie opcję i ją przeprowadza. A bardziej się zastanawiałem, czy uda się temu team guide'owi coś podoradzać, a tymczasem w trakcie gry jakoś tak dużo, dużo łatwiej mi było grać na tematach księżniczki niż wplatać motywy z tych scenerii. Także no, tu widzę jakieś pole do pracy nad tym. Faktycznie fajnie było, że mogliśmy tak jakby na bieżąco sobie korygować, że coś nam nie pasowało i od razu spróbuj inaczej, można to fajnie od razu w biegu, w locie zmienić, podpowiedzieć. To było fajne. Bardzo mi się podobało.
Co ci się nie podobało?
Okej, to czekaj, co mi się nie podobało? Tak w sumie powiedziałem wszystko, co mi się podobało, tak trochę. No, znaczy inaczej, to, co mi się nie podobało właśnie, to kwestia tego, że jeszcze mam wrażenie, że
Jak nie ma nic, możesz <laughs> zastanowić.
Słabo momentami szło mi chociażby właśnie to wplatanie tych wątków ze scenerii. I wydaje mi się, że momentami tak pomijaliśmy je. Tam chyba były ze dwie sceny, gdzie nic nie odkreśliliśmy. Wydaje mi się, że to się powinno mimo wszystko pojawić. Takie mam odczucie, że powinniśmy jakoś upychać w te sceny te wątki.
Jeśli nie,
Jeszcze raz?
one są, jeśli nie masz żadnego, jakby jeśli akcja stopuje.
Mhm. Okej. Dobra, no jakoś tak się, nie wiem, zafiksowałem, że są, to trzeba używać. Gdzieś tam w którymś momencie tak się zastanawiałem, czy nie powtórzy się... Aha, w tej scenie z Irsą tak... Te prompty są dość ciekawe, takie dość interesujące i tak się zastanawiałem, czy może nie wprowadzić motywu, że Irza, jak Gyrd podchodzi, wyznaje mu, że spodziewa się dziecka z Einarem. O. Ale ta scena z Gyrdem też ostatecznie wyszła fajnie. Podobało mi się, że wszyscy tak się zgraliśmy, że te sceny wychodziły takie mocne, że takie emocjonalne.
Next.
Mhm. To chyba tyle.
Hrabio Einarze, co ci się podobało, co ci się nie podobało?
Nie słyszymy cię, Sakumo. Chyba jesteś znowu wyciszony.
Ja przeziębiony jestem i po prostu od czasu do czasu muszę się wysmarkać. Ja nie chcę, żeby uszy komuś rozsadziło. No, to na pewno tak, na pewno podobało mi się też to, co ogólnie rzecz biorąc wyszło z tego całego mechanizmu jakby reżyserowania, tak jak tutaj te rytualne frazy, że to sześć takich dosyć uniwersalnych punktów pozwoliło tak jakby stworzyć bardzo fajną, spójną historię i pozwoliło ją też bardzo fajnie edytować w locie, dodawać elementy, to było bardzo spoko.
Spoko, ja tu sobie Amolo wdychałem.
No i później w pewnym momencie też ten event guide bardzo mi podszedł.
Że jest to taki bardzo fajny typ guide'ów w ogóle pomysł tutaj. Fajnie działa. Osoby, które mogą się skoncentrować na takim wspomaganiu osoby, która jest w tym momencie w spotlightie. Co mi się nie podobało z kolei, pierwsza rzecz, która od razu mi się rzuciła, to ten first visit, że to musi się pojawić. Prawdę mówiąc, w momencie, kiedy słyszałem, że nie musimy właśnie lecieć po tych punktach, które tu są, to tak jakby mi poczułem się lepiej, swobodniej, bo przyznam szczerze, że wymyślanie czegoś na podstawie takiego zdania różnie. Jak nie mam pomysłu, to bardzo ciężko mi idzie i ten. Wydaje mi się też, że przy Team Guide'zie, jak próbowałem to robić, to coś mi nie wychodziło ogólnie rzecz biorąc za bardzo. Ale nie wiem, na ile trochę temat mi, ten sexuality mi trochę nie podszedł, tak mi się wydaje, a próbowałem się po pierwszej scenie z Irzą trochę na nim skupić bardziej. Powinienem chyba sam z siebie postarać się bardziej skoncentrować na tych bogach, gdzie ten temat zdecydowanie jakoś mi bardziej podchodził, gdzieś mi wlatywało więcej tych pomysłów i źle mi się to w głowie poukładało trochę. Ale to jest bardziej mój problem, to nie jest problem mechaniki w tym przypadku.
Księżniczko,
Mnie zaskoczyło to, że ten system jest prostszy niż na początku się wydawał. W praktyce wyszło łatwiej. Podoba mi się właśnie ta praktyka, podział na role i też super jest, rzeczywiście te komendy są bardzo uniwersalne. Co do właśnie tej seksualności, to w sumie no fajnie, że jest, ale no jakby jej nie było, to też byłoby okej. Myślę, że takie wątki prędzej czy później by wyszły, jeśli by się chciało. Myślę, że to nie jest jakaś konieczność. Dobry też motyw do eksplorowania. Podoba mi się sam setting właśnie, nazwy, to w jaki sposób tam też, że jest magia, ogólnie ten świat. No, też podobała mi się wasza gra i pomysły, bo myślę, że no, jedna osoba by czegoś takiego no, raczej ciężko byłoby jej stworzyć. Więc no, fajne wspomnienie. Myślę, że lepsze niż na początku zakładałam. Na początku podchodziłam raczej sceptycznie, a wyszło super, no spoko.
co ci się nie podobało?
Nie było nic takiego, co by mi raziło jakoś. No mówię, niekoniecznie w motywie tej kapłanki, Ta seksualność tutaj tak nie bardzo wyszła, w mało scenie wykorzystało, tak sądzę. Myślę, że można by było bardziej to tak pod takie seduction podciągnąć.
Mhm.
Tak to w porządku.
Mhm. Seidkono. Co ci się podobało, co ci się nie podobało?
No tak, mi się cholernie podobał ten system, bo to było dla mnie trochę straszne przeżycie, bo miałam poczucie, że w jakichś momentach będę musiała być aktywna, ale jakoś poszło.
O nie, <laughs> najgorzej.
Nie, no tak, no dla mnie to jest stresujące. Jeszcze od wczoraj jestem na nowych lekach, wiesz, no to kurczę jest ten takie... No trochę się bałam tej sesji, ale ogólnie mi się bardzo podoba system, bo niezależnie od tego, jak się do tego odnoszę, to jest coś takiego, w co zawsze chciałam grać. Coś właśnie, gdzie się tworzy razem jakąś historię, więc no ten aspekt mi się bardzo podobał i cholernie bym w to chciała zagrać jeszcze raz i myślę, że będę teraz męczyć wszystkich naokoło, żeby w to ze mną grali. No tak, no to, co mi się nie podobało, to szczerze mówiąc wyłącznie moja sprawa, bo ja mam poczucie, że ja się jednak wpieprzam ludziom strasznie, no przesadnie. Ja rozumiem, że w tym systemie mamy sobie nawzajem podsuwać, ale ja miałam wrażenie, że chyba trochę za bardzo. To jest takie głupie, bo z jednej strony jak jest moja scena, to czasem jestem zupełnie, o mój Boże, nie wiem co powiedzieć. Jak jest czyjaś scena, to nagle mam milion pomysłów i je wszystkie muszę opchnąć, tak? Także no to jest dla mnie takie ten...
NFG, a tobie co się podobało, co się nie podobało? Czy już...
Chyba by mi się przydało, żeby czasem ktoś mi przerwał.
Bardzo, bardzo fajnie się
Okej?
Mi się podobało, co mi się podobało? Podobało mi się parę rzeczy. Jedna rzecz, która mi się podobała i jakby bardzo się z tego cieszę, że ta historia była w miarę spójna. Jakby były tam jakieś tam odejścia, ale była bardziej spójna niż mi się to udało poprzednim razem. I właśnie poprzez powtarzanie się motywów i ten. Jestem bardzo zadowolona z tych fraz. One są strasznie naturalne i w efekcie właściwie miałam wrażenie, że nie wiem, były może jeden moment, gdzie bym potrzebowała jakichś takich, inaczej, że zwróciłam uwagę właśnie na takie trochę gwałtowe motywy, że jakby ja tego nie chciałam, a z drugiej strony trochę mnie ta postać trochę w to pchała.
Ale to też się dość łatwo, jakby samo to spróbuj inaczej już jakby robi BHP. A jednocześnie nie musisz, nie trzeba mówić dlaczego, że ktoś czegoś nie chce, nie? Jakby spróbuj inaczej, nie zjadaj ludzi, okej, jakby mogę wymyślić 10 innych rzeczy.
Dobrze, też możesz rzucić, muszę coś wyjaśnić, ten rycerz jest cnotliwy, praworządny czy cokolwiek.
Tak. I podobały mi się dwie podobne rzeczy. Nie podobało mi się takie, no bo moja postać czuje to, to i to, dlatego że coś tam, coś tam, coś tam. Jakby nie podobało mi się to głównie nie dlatego, że to były złe pomysły, tylko że to były rzeczy, które ja chciałam zobaczyć w fikcji, a nie żeby ktoś mi je opowiadał. Wiesz, robił mi infodump tylko na temat swojej postaci. I druga taka rzecz, to jest bardziej, że brakowało mi eventów związanych z tematami, a nie po prostu podszeptów. O, tak bym to powiedziała. Czyli to, co na przykład mi się podobało, to byli ci przodkowie, którzy się pojawili, zamiast no, przypominasz sobie, że coś tam, coś tam. Nawet wolałabym coś takiego, że jest księga czy scroll z tymi prawami, które wiszą na ścianie, czy wiesz, gdzieś tam, jako przypomnienie na przykład. Nie wiem, coś takiego. Mhm.
Okej, ja często korzystałem z opcji podszeptów, bo jakoś tak, nie wiem, uznałem, że te tematy to jest trochę takie, nie wiem, sumienie, czy tam jakiś taki wewnętrzny głos postaci i dlatego.
No. Dla mnie to też było takie odruchowe.
Czy ja wiem, że to jest łatwiejsze, ale i cieszę się generalnie, że dla was się nie wydawało to aż tak trudne. Bo
Nie, summa summarum sama mechanika, jak już, szczególnie jak już pierwsze koło się zrobiło, to bez problemów.
wiem, z czego jestem jeszcze zadowolona. Z tego pierwszego ćwiczenia, że jak myśmy je zrobili, to miałam wrażenie, że dużo mechaniki się wyjaśniło.
No, dużo
A
Mhm.
wtedy też zaskoczyło, to jest prawda. To jest bardzo dobry pomysł, to co zrobili.
to jest parę rzeczy takich niezbyt szczegółowo czy konkretnie opisanych i no ja nie doczytałam dokładnie podręcznika przed grą, więc moja wina.
Przypomniałaś mi jeszcze o tym, że cieszę się i co mi się podobało, to to, że rozumieliście moje opisy, bo pamiętam, że jak poprzednim razem grałyśmy, to jakby te opisy były niezrozumiałe, a teraz chyba takiego problemu nie było.
Tak. A gdybyśmy grali następnym razem, trzeba by popracować chyba nad ustawianiem scen. To znaczy chodzę i zbieram zioła, to nie jest scena, to jest coś, co postać robi, ale to nie jest ośrodek.
Wydaje mi się, że w niektórych scenach, tak jak teraz myślę, zabrakło, to też jest w podręczniku opisane, żeby osoba, której dotyczy scena, zaznaczyła, co ona chce nią osiągnąć. W sensie idę i zbieram zioła i chcę, żeby w tej scenie doszło do konfrontacji na przykład z rycerzem. Że były sceny, w których tego zabrakło. I to chyba u wszystkich.
Tak. A ja chyba najbardziej to widziałam w tym, i teraz nie pamiętam, czy to była księżniczka, czy to była... Było, że jest zbieranie ziół, a w pewnym momencie okazało się, że nie chodzi o zbieranie ziół, tylko o zrobienie tego rytuału. I ja miałam takie, dlaczego to jest na samym końcu? Przecież to jest takie dobre. Dlaczego?
Tak jak mówię, ja to chciałam w następnej scenie, bo ja to myślałam, że zrobię to w zamku, w sypialni Alra. A Arla? Arla? No nieważne.
Jarla.
Jarla.
Tak.
To totalnie jakby ustawiasz taką scenę od razu. Nie pomijasz w ogóle zbieranie ziół. Okej, jestem w sypialni Jarla, już jestem przygotowana i robię rytuał.
Bo tak.
Ja myślę, że to jest też coś, z czym ja miałam problem, takie krążenie wokół tematu zamiast przechodzenia do sedna, to jest takie, nie wiem, no mam wrażenie, że to po prostu się bierze z innych RPGów, gdzie się robi jajecznicę, tak.
Bo myśmy jak graliśmy z Ćmą, to też był ten problem, tylko wtedy było dużo, dużo trudniej. A
Może więcej osób tak robiło. To też jest ten.
też, ale mam wrażenie, bo inna gra,
To była inna gra wtedy.
A, no to tym bardziej.
ale też, że to jest takie bardziej, właśnie nie wiem, jak to powiedzieć, teatralne, wiesz, pierwsza scena, nie? Wchodzą dwie postacie na scenę, robią coś.
Mhm. Ale ten first, tak,
Druga scena, wymieniamy dekoracje, tak? Wiesz.
ten first visit strasznie mi nie pasuje.
Te postaci są tu w ogóle też fajnie połączone.
Ja na przykład strasznie musiałem wymuszać, żeby zrobić ten. Tak mi nie pasował do sceny.
To ci nie pasowało?
Ten first visit, ja chyba to tobie wprowadzałem wtedy.
A mi się ten first visit podobało, ale
Nie wiem, może ja trafiłem na taki głupi, bo ja miałem.
że postać widzi coś połączonego ze swoim tematem, co przywołuje wspomnienia o hali z przeszłości i tam jeszcze ten pająk w pewnym momencie wskoczył. To było już takie...
No dobra. Czekaj. Czyli aha, bo ja byłam w tym
Tak, ty byłaś wtedy w tej...
się kojarzy, coś, co się kojarzy z tematem postaci, tak?
Sala tronowa. Natura i likantropia w sali tronowej.
Tak, czyli natura albo likantropia, co nie?
Okej. A ona przypomina sobie coś z przeszłością, tak?
Nie, to przywołuje wspomnienia o przeszłości tej hali. Tak jak ja to rozumiem. Of the hall's past.
Mm.
Czekaj, już, już, już patrzę.
Coś, co kiedyś działo się na tej w sali tronowej.
Pierwszy. Tak. I to mi tak, jakby to było przeszłość po prostu postaci, to nie miałbym z tym takiego problemu.
Widzisz coś, co jest powiązane z tematem? Moim tematem jest natura, więc są wywieszone trofea wiesz, zamordowanych zwierząt.
Tak, tylko też, nie wiem, ja mam podejście, że ten event musi coś pchnąć do przodu troszkę. Tak.
Nie, chodzi o to, że to daje ci kontekst, że ta postać jest, że ten first visit jest zasocjowany z postacią czy z jakimś kontekstem. On nie musi być mocny.
Mhm.
On, z tego co rozumiem, jest po to, żeby kopnąć sytuację, w sensie, żeby ją jakoś rozruszać na samym początku.
Rozumiem, właśnie nie potrafiłem zrobić tego eventu tak w głowie sobie, tak żeby mieć to kopnięcie, bo tak coś opisać, no to jasne, to nie ma problemu.
Mógłbyś powiedzieć, że są sprzęty do mordowania wilkołaków.
Mhm. Nie, jak teraz zagraliśmy, to myślę, że mogłem się dopytać, o co chodzi, może chodzić w tym temacie z naturą, ale to była praktycznie druga scena, więc
Mhm.
Mhm.
jeszcze tak nie, może jakby zagrał teraz drugi raz, to by mi tak nie przeszkadzało, ale wiem, że wtedy poczułem taki łańcuch na sobie, jak próbowałem się na siłę dostosować do tego.
To jest trudne, ale mi z czasem ja z czasem się nauczyłam, że to, co ty mówisz, łańcuch,
Mhm.
to jest instrukcja. I ja mam
Ja wiem. Ja powiem szczerze, że teraz jak jestem rozgrzany, że tak powiem, trochę też w to zagrałem, to bym to szybciej wymyślił, prawda?
No. To też jest łatwe.
To bym to wymyślił. Też dopytałbym ewentualnie rzeczy, których nie jestem pewien. Ale wtedy, jak to była taka druga scena, no mnie to trochę przyhamowało.
Mhm.
Jestem zmęczona, powiem szczerze. Podobało mi się.
Ja niestety nie, a mam wstać jutro o 8:00 i to mnie przeraża.
Jestem śpiąca. Też muszę wstać o 8:00, mam pracę.
No,
Ja zaczynam o 7, ale mam home office.
ja też mam home office, ale wiesz co, wyjątkowo muszę zaczynać o 8:00, bo jestem teraz na szkoleniu i przebranżawiają mnie.
A.
No tak to sobie wstawałem 9:00, 10:00 i siedziałem tam. Ja nie mam godziny pracy, w sensie startu ustalonego, no ale jak mam spotkanie o 8:00, no to muszę być o tej 8:00.
Ja nie mam home office, ja mam freelancing, który jest chujowym freelancingiem.
To ja zgaszę nagrywanie.